Witajcie serdecznie. W poprzednim odcinku uczyłam Was, jak metodą decoupage wykonać podkładkę pod kubek. Dziś nauczę Was, jak wykonać magnes również metodą decoupage. Potrzebny nam będzie kawałeczek drewienka. Ja wybrałam sobie takie kółeczko, pędzelek, magnes. W moim przypadku jest to taki magnes w rolce, który jest samoprzylepny, bardzo wygodny i oczywiście nasz klej. Nożyczki oraz serwetka. Ja zaglądałam do moich skarbów i znalazłam taki oto skrawek serwetki, ale spokojnie się nada. I teraz wybiorę sobie na przykład element, który bym chciała, aby znalazł się w moim magnesie. Różyczka. Świetnie będzie wyglądać. I teraz zobaczmy. Wycinamy fragment, który nas interesuje. Nie musi oczywiście być prosto. Ok. Rozdwajamy serwetkę, bo będzie nam potrzebny kawałek. Widzę <laughs> tutaj, że serwetka moja została już rozdwojona, ponieważ wcześniej użyłam ją również do metody decoupage, ale pokażę Wam może na innej, jak to wygląda, na przykład na tej. Zobaczmy. Mamy warstwy, więc musimy je rozdzielić. Troszeczkę cierpliwości to wymaga, bo to nie jest takie proste. O, świetnie, zobaczcie. I nas na przykład będzie interesował ten oto kawałek. A więc mam już tą serwetkę rozdwojoną. Przykładam do elementu, który ma znaleźć się na moim magnesie i wycinam kółeczko. Gotowe. Teraz czas na klej. Albo wiecie co, zacznijmy może od magnesu. Będzie nam wygodniej. Ja już sobie kawałek wcześniej ucięłam, a więc muszę zdrapać naklejkę, która przytrzymuje. O. I naklejam do naszego kółeczka. Tak to wygląda. Z tej strony będzie różyczka, a z tej magnesik. I teraz kleimy. Smarujemy, jak w poprzednim odcinku pokazywałam, równomiernie po całym kółeczku. Pamiętajmy, aby całe kółeczko było zamalowane. Świetnie. Przykładamy naszą różyczkę. Delikatnie opuszkami palców przyklepujemy. O, w ten sposób. I smarujemy. Zobaczcie.
Tak jak wcześniej wspominałam, jak Wam się gdzieś tam przybrudzi stół, to się nie martwcie, bo ten klej bez problemu zejdzie, jak tylko oczywiście w miarę szybko zetrzemy. O, jest posmarowane. I zobaczcie, na brzegach również smarujemy, bo to jest bardzo ważne, żeby nam się nigdzie nic nie odkleiło. Przykładamy. Kleimy. I zobaczcie. Taki oto magnes mamy gotowy. Myślę, że jako prezent będzie idealny.